Od 1997 roku, kiedy powstała ustawa regulująca bankowość hipoteczną, no straciliśmy 16 lat. Straciliśmy 16 lat. I ja osobiście bym podzielił ten okres na dwa podokresy, prawda? Pierwszy 11-12 lat straty dało się czymś wytłumaczyć, mianowicie takim naiwnym przekonaniem, że system bankowy będzie bezpieczny zawsze, prawda, i że Bazylea II to jest to, do którego rozwiązanie idealne, do którego świat bankowości będzie zmierzał, będzie się rozwijał bezstresowo, bez kryzysów i to przekonanie trwało w Polsce do końca 2007 roku, do 2008 właściwie, bo niektórych dopiero zaskoczył kryzys i upadłość Lehman Brothers, prawda, we wrześniu. Tak, czyli, ale ostatnie 5 lat to się nie da niczym wytłumaczyć. To jest ewidentnie stracony czas nie tylko dla bankowości hipotecznej, ale dla wzmocnienia bezpieczeństwa polskiego sektora bankowego.
Również w kontekście wymogów Bazylei III.
Również w kontekście tych wymogów, ale nawet jeśli by tych wymogów nie było, to trzeba sobie zdawać sprawę, że powinniśmy działać tak, żeby system bankowy był jak najbezpieczniejszy, nie popadać w stan samozadowolenia i robić rzeczy, które nie wymagają później sięgania po pieniądze podatników, a takim oczywistym zaniedbaniem i taką oczywistą rzeczą, która w sposób bez konieczności dotowania pieniędzmi podatników systemu zwiększa jego bezpieczeństwo, to jest wydłużenie pasywów, a wydłużenie pasywów banków, czyli źródeł finansowania tych różnych długich kredytów 20-30-letnich, wydłużenie źródeł finansowania jest najbezpieczniejsze poprzez emisję obligacji nazywanych listami zastawnymi, bo to są obligacje najbezpieczniejsze. One mają zazwyczaj rating wyższy niż rating kraju emitenta. I dlatego te ostatnie 5 lat zaniedbania jest szczególnie rażące, prawda? Bo widać dookoła, jak wiele krajów popadło w tarapaty, jak wielu podatników, jak ogromne pieniądze płacą na ratowanie swoich systemów bankowych. A my mamy okazję, mamy regulacje, mamy wszystko, żeby wzmocnić system bankowy bezkosztowo, powiedział, a tego nie robimy. To trudno jakoś inaczej określić niż słowem lekkomyślność. Teraz, żeby to zrobić, to wcale nie trzeba Wiele zmieniać, prawda? No trzeba zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, trzeba udrożnić czy stworzyć możliwość transferu aktywów kredytów mieszkaniowych z banków uniwersalnych do banków hipotecznych w celu emisji listów zastawnych, bo musi być zabezpieczenie dla listów zastawnych. W tej chwili jest to droga obarczona podatkami, obarczona ryzykiem podatkowym, że nie zostaną sklasyfikowane rezerwy na przykład tworzone na złe kredyty do kosztów uzyskania przychodów, jeśli będzie transfer, bo jeśli nie będzie transfer, to będą bez wątpienia to koszty uzyskania przychodów. Więc jest <clears throat> kilka takich szczegółów, które są w gestii ministra finansów.
Diabeł siedzi w szczegółach.
Tak, ale to nie jest tak dużo tych szczegółów i nie są skomplikowane. To jest w gestii ministra finansów i jesteśmy już po rozmowie z panem ministrem Grabowskim. Są to szczegóły do usunięcia. I druga kwestia to są problemy z polskim prawem upadłościowym, które nie do końca precyzuje, w jaki sposób wierzyciele posiadający listy zastawne mogliby się zabezpieczać z zabezpieczeń tych listów zastawnych. Mogliby się finansować w przypadku bankructwa banku hipotecznego. I to wymaga lekkiego uzupełnienia obecnego prawa upadłościowego po to, żeby agencje ratingowe mogły listy zastawne banków hipotecznych, polskich banków hipotecznych, oceniać wyżej niż rating polski, co się przekłada oczywiście na ich cenę, prawda? I <clears throat> inaczej mówiąc, na tańsze źródła finansowania tych długich kredytów hipotecznych. I to jest druga rzecz, która jest w gestii ministra sprawiedliwości. Jak znam ministra sprawiedliwości, to na pewno spowoduje, że ta drobna, czy to drobne uzupełnienie nie będzie hamulcem dla rozwoju czy dla wzrostu bezpieczeństwa z sektora bankowego. No i trzecia kwestia to jest kwestia rozwoju rynku obligacji korporacyjnych, bo bez wtórnego rynku obligacji korporacyjnych wszystkie zamiary zwiększenia bezpieczeństwa z sektora też mogą się nie udać. Musi być to rynek atrakcyjny dla inwestorów, a zatem wiarygodny. Prawda? I ta wiarygodność i rozwój rynku obligacji korporacyjnych to jest trzecia kwestia, którą bym wymienił, która wymaga rozwiązania, żeby ten sektor bankowy w sposób bezkosztowy uczynić dużo bardziej bezpiecznym.